Poranna modlitwa. Dobry i łaskawy Boże, z radością budzę się na nowy dzień, który jest darem Twojej miłości. Dziękuję Ci za światło poranka, za ciszę, która daje pokój sercu i za życie, którym mnie obdarzasz. Prowadź mnie, Panie, w każdej chwili tego dnia. Niech moje myśli, słowa i czyny będą świadectwem Twojej miłości. Pomóż mi być dla innych światłem i wsparciem, tak jak Ty jesteś dla mnie. Jezu Chryste, daj mi serce otwarte na Twoje słowo, cierpliwość w trudnościach i odwagę, by wybierać dobro. Duchu Święty, napełnij mnie swoją mocą, abym kroczył ścieżką prawdy i miłości. Maryjo, Matko Boża, otocz mnie swoją opieką. Prowadź mnie do swojego Syna i ucz mnie cichości i pokory serca. Boże, błogosław moją rodzinę, bliskich i wszystkich, których spotkam dzisiaj. Obdarz ich pokojem, zdrowiem i radością. Niech każdy krok, który dziś uczynię, prowadzi mnie bliżej Ciebie. W Tobie, Panie, pokładam nadzieję na dziś i na zawsze. Amen. Drogi Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za nowy dzień. Jestem wdzięczny za spokojny sen, który mi zapewniłeś i za Twoją czujną ochronę. Twoja troska napełnia mnie zadowoleniem i radością. Wysławiam Twoje święte imię. W tym nowym dniu oddaję swój czas, życie i rodzinę w Twoje ręce. Niech Twoje święte słowo będzie naszym przewodnikiem w życiu, nauce i wędrówce, abyśmy przez całe życie postępowali zgodnie z Twoją wolą. Jestem wdzięczny i będę Cię wychwalał na zawsze w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Ojcze Niebieski, chcę ten dzień powierzyć Tobie. Pozwól mi przeżyć ten dzień tak, jak Ty chcesz. Proszę, pomóż mi nie złościć się z powodu moich trudności, ale patrzeć na nie z wiarą i polegać na Twojej pomocy w ich przezwyciężaniu. Proszę, chroń mnie od wszelkiego zła. Będę głosił Twoją chwałę i wysławiał Twoją dobroć. Amen. Drogi Ojcze Niebieski, proszę, strzeż życia naszych dzieci, chroń ich zdrowie i chroń je przed złem, aby mogły żyć szczęśliwie i spokojnie. Zachowaj ich wiernych wierze w Ciebie i nie pozwól, aby egoizm, ambicja i gniew sprowadziły ich na manowce. Niech w Twoich słowach znajdą siłę i przewodnictwo do walki ze złem i pokonywania trudności życiowych. Amen.
Drodzy bracia i siostry, dziękuję, że mogliśmy wspólnie rozpocząć ten dzień w obecności naszego Pana. Niech Was Bóg błogosławi, strzeże i prowadzi. Życzę Wam dnia pełnego światła i dobra. Zostańcie z Bogiem. Amen.